Dzień piąty mojej wyprawy i morale jest tragiczne. Jest 6:30, ja spałem, nie wiem, może z 3 godziny to dobre. Zimno tak, że masakra. Jak chory nie będę potem, to będzie sukces. Nie było czym się przykryć. Przykrywałem się swoimi koszulkami w sumie. A dzisiaj 160 km do zrobienia i mam odparzenia na tyłku. I ledwo co siedzę. Masakra. Przysięgam, że już nigdy więcej kempingów na taką wyprawę. Miałem wszystko w cenie, prawie że w cenie pokoju, a warunki totalnie inne. No i jedyną zaletą była lokalizacja, no bo się obudziłem przed samym tym zamkiem, który nagrałem z drona. Dobra, jest troszkę z górki, to muszę wstawać, żeby nie męczyć tyłka. No, jak to dojadę, to będzie sukces. Problem jest taki, że nie wziąłem sobie właśnie nic na odparzenia, a jest niedziela i wszystko, co jest w Szwajcarii, to jest pozamykane. Musiałbym jechać do Luksemburga, ale w Luksemburgu to bym musiał się cofać 10 km, więc odpada totalnie, bo wtedy 180 do zrobienia by było dzisiaj. A odparzenie by mi nie zniknęło z minuty na minutę. Jadę dzisiaj na maksa oszczędnie, nawet nie dopedałowuję z górek. Nie ma sensu. Będę wstawał za każdym razem, kiedy to możliwe. Tak jak teraz. Nigdy takiego dystansu wcześniej nie przejechałem. Wczoraj był mój rekord, co zrobiłem 117 km, a dzisiaj 160. Jeszcze tak po kilku dniach przerwy bez problemu, ale tak ciurkiem jak jadę, no to jest rzeczywiście trochę. Nogi okej. Jedynie co, no to ten tyłek. No ale to już się powtarza. Dobra, już jest dużo lepiej. Morale troszkę poszło do góry. Ale nie da się, żeby nie poszło do góry, jak tu jest tak ładnie. Drogi też. Równiutki asfalt. W ogóle dziur nie ma. O tej godzinie też się super jedzie, bo nie ma nikogo na drodze. Staram się jechać drugą stroną pośladka, tam gdzie nie mam odcisku.
Zobaczymy, na razie pokonałem jakieś 15 km. Daję radę. A, i jeszcze jednego nie ma w Szwajcarii, czyli największego zła polskich dróg. Tu w ogóle nie ma progów zwalniających. Nie wiem, się zastanawiałem przez chwilę, co to jest. Myślałem, że tu rzeczka płynie, ale nie. W Polsce już dochodzi do takich paradoksów, że robią progi zwalniające dla rowerzystów na ścieżkach rowerowych. No przecież to jest już chore. Do Austrii wjeżdżam. No to trzecie państwo. W sumie czwarte, bo jeszcze Francja. Jedni lubią takie drogi, ja niekoniecznie. Przez 5, góra 10 km jest ok. 10 kilometr i pora w końcu na śniadanie. To jeszcze sztrudel w środku. Musiałem sobie chwilę stanąć, bo już nie daję rady z tym tyłkiem. Kombinuję na wszelkie sposoby siadać z dwóch stron. Końcem tyłka, początkiem tyłka. No to będzie duży sukces, jak dojadę. A jutro jeszcze jeden dzień jazdy. Fajnie o tyle, że jadę z wiatrem. Muszę obczaić sobie na Google Mapsach, gdzie jestem. No okej. Czyli teraz cały czas wzdłuż tego jeziorka Obersee do Szafuzy. Fajne mają to jeziorko. Co chwilę widać ludzi, jak się opalają. A patrzcie tutaj. Ciekawe, kiedy się przestraszy.
A, i pokonałem 80 km. Pierwsze 20 km było fenomenalne. Potem, już tak szczerze mówiąc, bez szału. To już nie to samo, co było wcześniej. Nizina, no to wiadomo, niczego konkretnego tutaj nie ma. Niektóre klimaty przypominały klimaty podkarpackie i małopolskie. No i sporo odcinków było szutrowych. Rower jest tragicznie brudny. Wczoraj już go i tak myłem, ale no ciężko nawet dotknąć, bo jak się dotknie, no fajnie by było gdzieś umyć przed dojechaniem do hotelu. A do tego jeszcze z jakieś 70 km. A to znak, że jedziemy w dobrym kierunku. Jest i stuwa! Jakoś daje radę. O dziwo nogi w ogóle nie bolą. No kurde, a teraz nagle w Niemczech jesteśmy. Piąte państwo, pięknie. Jeszcze kebab od razu. Ha. Wjeżdżam do miasta Konstancja, ale tutaj nie ma kompletnie miejsca na rower.
Yes, nothing important.
Fuksem dotarłem do tego miejsca i to chyba jest stare miasto. I jest 100 razy ładniejsze niż tam, gdzie są ludzie. Chcę zobaczyć tą bazylikę, czy co to jest. A wracamy do Szwajcarii.
Wow, ale ładnie. Zdecydowanie jestem w najpiękniejszym mieście w Szwajcarii. No, żadne jeszcze na mnie takiego wrażenia nie zrobiło. Od samego początku jak się wjeżdża. Jestem na starym rynku, ale tutaj chyba wszędzie jest stary rynek. Patrzcie, co tu się dzieje. Pięknie jest. Poszukam sobie jakiegoś sklepu. Coli bym się napił. Najlepiej jakiegoś piwka. No w sumie nawet nie wiem, czy wolno jeździć na rowerze w Szwajcarii po piwie. Trzeba sprawdzić. Aczkolwiek trzeba przyznać, że jest malutkie. Dosłownie 5 minut wystarczyło, żeby objechać całe. No ale jest piękne. To się liczy. W tym upale to jak zbawienie. Za mną jeden, jedyny podjazd na dzisiejszej trasie. Dosyć stromy był. Ale krótki. Poza tym już nic mnie z podjazdem nie przeraża. W Polsce mogę już wszystko podjeżdżać. Szybki pit stop, 10 km do celu, a ja jestem przed kolejnym miastem przy Renie, Diessenhofen. Taka brama do niego prowadzi. Znowu. Jeżdżam do Szafuzy. Jest sukces. Kolejny na tym wyjeździe. Dupa mi odpada, no ale trudno. Coś za coś.